Cześć wszystkim. dwudziestego siódmego listopada. Niedziela, chodzę z kolegą w takich chaszczach. Dostałem cynk od znajomego myśliwego, że tu, tu dużo byków się kręci, raczej tu nikt nie zagląda. Dosyć gęstwiny, ostrężyny. No już się my tak tutaj rok wybierali, aż w końcu my się wybrali. No i dwie godzinki chodzenia, już są efekty. Leży tyczka piękna. Stąd ją zobaczyłem. I to nie jest taka mała. Tak sobie leży. Pięknie wbita w ziemię. No jest sukces. No te ludzie co w lesie i o tej porze to ładna tyczka. Dźwigamy, bo już. Ale wbita. Dwunastaczek. Z zarysem czternastaka. No taki czternastak niepełny. Piękna tyczka. No już poleżała chwilę, ale wagowo jest piękna. Ma dwa i pół kilo. Na pewno raczej. Piękna tyczka. Poszczęściło dzisiaj. Opłacało się wyjść.